Z nami trener juniorów Mateusz Gazda. Panie trenerze, dzisiaj porażka, ale patrząc na rundę rewanżów, no trzy wygrane, to robi wrażenie.
Powiem tak, no troszkę późno się obudziliśmy, bo potencjał w drużynie był. Niestety w rundzie pierwszej mieliśmy takie pechowe porażki, czy na Czechowicach, czy tutaj niestety z Zetką Tychy, gdzie no z perspektywy całego meczu byliśmy lepsi, ale no niestety nie wpadało do sieci. No i musieliśmy niestety ponieść aż tyle porażek. No niestety w całą rundę uważam za, no powiedzmy połowicznie udaną, bo runda rewanżowa naprawdę fajna, dużo, dużo pozytywnych meczy, dużo fajnych akcji i naprawdę poprawiliśmy się, jeżeli chodzi o defensywę. Szczególnie było widać w meczu z Lędzinami tą jakość, gdzie naprawdę kultura gry była naprawdę w wysokim poziomie. To mnie bardzo cieszy i mam nadzieję, że w przyszłym sezonie, niestety już bez rocznika 9-9, ale z silnym rocznikiem 2000, powalczymy, tak jak Tomek wcześniej powiedział, być może o miejsce na podium.